Jak opisać zestaw? Kliknij przycisk Zestaw. Dokładnie zapoznaj się z treścią okna informacyjnego. Jeśli nie opisałeś ISBN-ów publikacji wchodzących do zestawu, naciśnij przycisk Nie chcę je nadać teraz i wróć do poprzedniego etapu. Jeśli wszystkie ISBN-y elementów zestawu zostały opisane jako publikacje, w oknie informacyjnym kliknij Tak, kontynuuj. Otwiera się formatka zestawu. Podaj numer ISBN głównego elementu zestawu. Pamiętaj, że elementy zestawu muszą mieć inny numer ISBN niż ISBN zestawu jako całości. Serwis to sprawdza. Przy próbie skopiowania ISBN pojawi się komunikat Podaj inną wartość. Jeśli w zestawie jest więcej elementów posiadających ISBN, dodaj po kolei właściwe numery. Każdy dodany ISBN wyświetla się poniżej. Jeśli zestaw tworzy książka i płyta CD, pamiętaj, że nie mogą mieć one tego samego numeru ISBN. Byłoby to sprzeczne z normą ISO. Do zestawu możesz włączyć elementy nieposiadające ISBN, t-shirt, zabawkę, film i tym podobne. Do tego służy dolne menu Inne produkty w zestawie. Musisz podać liczbę sztuk danego produktu. Dodatkowe elementy zestawu pokażą się pod formatką zestawu. Pamiętaj, płyta dodawana do książki, np. z audiobookiem, może w ogóle nie mieć numeru ISBN, jeśli nigdy nie będzie dystrybuowana odrębnie.